Cześć! Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj konstrukcja kąta stu pięćdziesięciu stopni. Jak narysować taki kąt? Należy zacząć od narysowania sobie prostej i następnie prostej prostopadłej do niej. Bierzemy dwie ekierki. Jedną przykładamy tak, żeby była delikatnie widoczna ta pierwsza prosta. No i za pomocą jakiegoś twardszego ołówka, na przykład trzy H, rysujemy sobie prostą do niej prostopadłą. No to tak, mamy tutaj sobie kąt dziewięćdziesięciu stopni, czyli do stu pięćdziesięciu brakuje nam w zasadzie jeszcze sześćdziesięciu stopni. Czyli wszystko, co należy zrobić, to tutaj stworzyć kąt sześćdziesięciu stopni i będzie wszystko gotowe. Jak to zrobić? Bierzemy sobie cyrkiel, wbijamy nóżkę cyrkla sobie w środek tutaj i robimy taki łuk. Ważne jest, żeby teraz tą samą rozwartością cyrkla wbić sobie nóżkę tutaj i zrobić kolejny łuk, żeby nam się przecięły one tutaj, akurat w tym miejscu. Bierzemy teraz do ręki ołówek, no i przeprowadzamy prostą przez miejsce przecięcia tych dwóch tutaj łuków. Należy to zrobić bardzo dokładnie, bo to jest nasz wyznacznik tego, czy kąt będzie dokładnie narysowany, czy nie. No i jeżeli wszystko poszło dobrze, to tutaj ten łuk dotąd to jest sześćdziesiąt stopni, a ten tutaj dziewięćdziesiąt, czyli razem sto pięćdziesiąt stopni. sto pięćdziesiąt stopni. No i oczywiście, żeby nie być gołosłownym, bierzemy sobie do ręki kątomierz, ustawiamy równiutko i widzimy, że idealnie sto pięćdziesiąt stopni zostało uzyskane. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!